Okej, nie mam wody. Świetnie. Sekunda. Muszę znaleźć wodę. Przecież gadanie samemu do siebie jest bardzo wymagające, szczególnie, że mówisz do monitora. Ewentualnie paru monitorów, jeżeli masz. Albo do headsetu VR, jeżeli masz. Albo do projektora, jeżeli... Nieważne. Tak więc, kochani, witajcie w kolejnym odcinku Overwatcha w serii, której łapiemy haksy. Jeżeli jesteście nowi na tym kanale, zasubskrybujcie, a my lecimy z pierwszym demkiem na mapie Inferno w trybie Wingman. Zobaczymy, co będzie. Mam nadzieję, że to nie będzie podłoga, ponieważ na nią już się dość wystarczająco napatrzyliśmy. Więc ja otworzę tą cholerną wodę. O kurde. Okej, co my tu... Aha, no spoko, to ja się napiję. To lepsze niż patrzenie się w ziemię. I chyba zepsułem nakrętkę. Cholera. Już popatrzyłeś się, ile pikseli jest, liczysz kratki na tym? Co teraz, włączyłeś, tak? A nie, sorry. Okej. Dobra, tak naprawdę fraga nie zdobył. Został zabity. Ja już sobie otworzę demo UI. Żeby przyspieszyć to ewentualnie. Bo tu będzie nudne. Tutaj przeskanował go przez mini ściankę. I znowu go przeskanował przez ściankę i... Weź tam podejść do niego, no. Wie, gdzie podejść. Ja nawet nie wiem, gdzie jesteśmy. Przed chwilą myślałem, że jesteśmy... A nie, nadal tu... Nie, co jest? Ja już nie wiem, gdzie jesteśmy. Tylko widzę na radarze, nie? Nie widzę po mapie. Weź tak przestań, no. Przyspieszmy znowu o 200%. Zwolnijmy, przyspieszmy. Nie czas na jeżdżenie rowerem. Taktycznie, dobra. A co to jest? Cheater na cheatera? Czy co? Jaki ładny nejdzik. Jezu, jakie to oczekiwanie. Aha, dwa haksy w drużynie. Przeciwko pewnie jednemu haksowi. Dobra, kochani. Nie, tak nie będzie. Ja i wy nie będziecie na to patrzeć, bo to nie ma sensu. Szczególnie, że w przeciwnej drużynie Diamond dobija. Więc to jest chyba mecz dosłownie cheater versus cheater versus cheater versus cheater. Tam jeden miał jednego fraga, ale jak widzieliśmy na przyspieszeniu w dwóch rundach dobrze zabijał. Tak więc aim, wallhack oczywiście, dodatkowe też oczywiście, ponieważ patrzył się w ziemię. Griefingu nie robił, niestety, więc zatwierdzamy, co mamy i lecimy z następnym demkiem. Następne demko będzie na pulpicie CS-a. Ten typ jest odpalony. Nie no, wolniej się nie dało, co? Ja pierdzielę. Są dwie opcje. Albo demko z bardzo, bardzo daleka, albo słaby serwer, albo pobieram demko z żywego meczu. Wiecie, parę rund do tyłu jest nagrywane demko, ale jest. To są dwie opcje. Mirage to definitywnie musi być z żywego meczu, bo tyle tych Mirage'ów leci, że ja nie wierzę, że nie będzie chociaż raz z żywego meczu. Parę razy mieliśmy prawdopodobnie z żywego meczu. Czemu? Jest 5-5, a ty masz dopiero 4 fragi. Aha, 15, 18. <laughs> To dobre haksy. I jeszcze ten ostatni zaczął cheatować. Nie no, pozdrawiam serdecznie. Ciekawe, czy umie cheatować. Wow. Zabił innego cheatera, który pewnie nie był przygotowany na to.
<laughs> Co, bunny hop. Pokaż, na co cię stać, bo zobaczymy tylko jedną rundę. Strzelaj. Ale go goni, walnął w sufit jeszcze. W pałacach nie wiem do końca, co robi. Troszkę grał na czas, ale teraz ma przewalone. Go, go Power Rangers. Fru, fru, fru. Chyba Kite i Pan The Suspect cię gonią, ale Pan The Suspect ma bunny hopa. Więc sądzę, że będzie pierwszy, ale to takie 50-50. Aha. Umiejętność skakania 10 na 10. Pff. Dobra, zrobił ace'a. Już postrzelałeś sobie. Fajnie. To teraz przyspieszmy to demko i skipnę wam to do podsumowania. Możemy sobie popatrzeć, jak robi prawie kolejnego ace'a. Okej, prawie zrobił kolejnego ace'a, bo jeden był AFK. Flutę wyjaśnił ich. Co to był za strzał? Flutę też się odpalił na pełnej. O, Flutę już chyba na pełnej się odpalił. Aha. Flutę postanowił wyjaśnić ich. Czy to dobrze, czy to źle? No nie wiem. Wiemy, co mamy zaznaczyć. Mamy zaznaczyć aima, ponieważ miał aima, miał wallhacka, miał patrzenie się w ziemię, bunny hopa i nie griefował. Niestety, bo chciałbym mu 4 kategorie przyznać. No i co? Zatwierdzamy i lecimy na kolejne demko. Piasek 2. Turniejowy. Okej, okej. Może być. Tylko please nie podłoga. Okej, nie ma podłogi, ale jest dość sporo fragów. No to nie są pierwsze rundy, więc jeszcze mógł zdobyć. Bo 3 osoby w drużynie trolują, jeden wyszedł. Na naszych oczach właściwie teraz. Więc jeden u nich wyszedł. Zobaczmy, co się teraz stanie. W przeciwnej drużynie chyba już totalnie ich chcą pojechać. Aczkolwiek pan podejrzany wraz z parołem jedzie na pełnej. Tak jakby wiedział, gdzie jest i od razu tam przejechał celownikiem, nie? Ale to taki mój gest teraz. No bo on chyba nie miał Dobra, mogłem zbyt wcześnie powiedzieć. Zbyt płynne te skoki były. Mhm. No to jest zbyt płynne. O, usłyszał czy zobaczył na wallhacku swoim? Mówi o tym terroryście nam idzie, bo tak się cofnął zabawnie. On też zabawnie, bo patrzył się w prawo. Od razu. Nie wydał tupta. <laughs> Okej, pierwszy raz zobaczyłem ragdola, który tak leci w powietrze. Aha, coś mu głowę od razu walnęło. To mógł być strzał fartowny, naprawdę, nie? Ale od razu Glock pierwszy strzał i jeb w łeb. I co, nie mów, że będziesz klikał. Klikasz na jakieś dodatkowe cheaty, tego jestem pewien. Ale co włączyłeś teraz? <laughs> Okej, to jest pretty funny. Zabił swojego i przeciwnika w jednym. Cel uświęca środki, jak to mówią. Ale bunny hopa na pewno ma, teraz jestem pewien. Tutaj zastanawiam się na aimbotem teraz, ponieważ sądzę, że też ma aimbota. Wallhacka już jestem tak w 99 prawie że procent pewien, ale bardzo ładnie się kryje.
No kto normalny patrzy się raz na ziemię, a raz gdziekolwiek wprost na midzie, gdzie jest widoczny. I zobaczmy teraz, co zrobi. Teraz podchodzi na shifcie. No dobra, wie, gdzie jest jeden przeciwnik. Tu już coś mu namierzyło od razu. Widać było przeskok celownika. Tutaj też było widać przeskok celownika. I defuje bombę. 4 kile, 4 heady. Przyspieszmy to. Do sytuacji nas interesującej. Ktoś idzie na longa? Idzie. Też od razu głowę. Przyspieszymy leciutko, bo tu nie ma co. Głowa od razu, czyli aimik jest. Tutaj prefire, no to już perfidnie wallhack jest, bo cień leciał w stronę longa, a nie w odwrotną stronę. Więc co? Przyspieszmy to. Zobaczyliśmy, co chcieliśmy. Te najważniejsze rundy były potrzebne. Ale zerknę jeszcze dla pewności. O. A nie trafiłeś. A, bo ty trafiasz w ziemię, bo ci tak namierza. Okej. Po skoku namierzył mu na ciało. Dobrze. Ten flash to co? Żeby siebie zaflaszować? Bo na pewno nie przeciwnika. A, bo wy macie bombę. Ja myślałem, że terroryści mają bombę. Okej. To mogła być nawet dobra taktyka. Ale wolicie raszować. A co tym? Normalna osoba by tak nie zrobiła. W sensie by sprawdziła łuk. Łuk. Chodzi mi miejsce przy schodach, a nie, że typek sobie stoi na środku. Patrzcie na to, to jest już zabawa. <laughs> Dobra, więcej nie potrzebuję, kochani. Skipnijmy to. Ja już nie chcę nic widzieć. Naprawdę. Zobaczyłem, co chciałem. Nasz pan topowy fragier jest cheaterem. Mamy to potwierdzone. Skipujemy, bo nie ma co tutaj przedłużać. Chociaż zabawnie się patrzy na tego skipa. Okej, dobra. Czyli aim oczywiście, wallhack oczywiście, dodatkowe tak, ponieważ miał bunny hopa, griefingu nie robił. Z przykrością zaznaczam insufficient evidence. Dajemy submit i to na tyle w tym odcinku. Dzięki wam za oglądanie. Jeżeli się spodobało, wiecie, co robić, a my widzimy się już w następnym odcinku, tak więc na razie, cześć.